Uciekał przed biesem. Za wolno. Jeden z trzech zaginionych. Szkoda, że nie żyje.
Co oglądasz? A. A drugie to jest?
Psia krew.
I co, paskudo? Przyprowadziłem waszego przyjaciela.
Doprawdy? A niech się odezwie.
Nie śpi.
Tu Gaspar. Odsuńcie się, otwieram drzwi.
Gaspar.
Nie, tam zaraz niewyraźny, niewyspany jest.
Co z pozostałymi?
Jednego znalazłem w pobliżu legowiska potwora. Niestety był już martwy. Drugi na moich oczach spadł ze skały i złamał sobie kark.
Cholera! Rabenik. Dziękuję za pomoc. Ech, wszystko nie tak. Co?
Możecie wrócić ze mną. Mam tu łódź, ale najpierw muszę kogoś znaleźć.
Szarowłosą dziewuszkę?
Tak.
Przykro mi.
O co chodzi?
Jest zimna i leży bez ducha. Zaczekajmy przy łodzi.
Widzę, że na...
Wiedźmin może
A, tak, powtarzał to bez
Co to było za stworzenie?
Co? Jakie stworzenie?
To, które zostawiło ci tę bliznę nad lewym...
A, to pamiątka. Za to...
Avallac'h zrobił... Ale to było zanim...
Zdjęliśmy z niego klątwę. Jest w Kaer Morhen i czeka na ciebie.
Żartujesz. Nie, nie żartowałbyś z czegoś takiego.
Ufasz mu? Jak to się w ogóle stało, że zaczęłaś podróżować za Avallac'hem?
Uciekałam przez różne światy, aż raz prawie mnie dopadli. Wtedy kompletnie odnalazł portal i...
W takim razie po co wracałaś?
Myślałam, że Dziki Gon zgubił mój trop na dobre. Że jest już bezpiecznie. Poza tym...
Ty szukałaś nas, a my ciebie. Czasem wydawało mi się, że jestem o krok, a innym razem, że kręcę się w kółko.
Nie dziwię się. Często po prostu gnałam na oślep.
No to mi opowiedz, jak to było. Po kolei.
Jak tylko pojawiliśmy się na Ard Skellig, Eredin od razu nas namierzył. Jego jeźdźcy nas osaczyli. Myślałam, że to koniec. Ale okazało się, że Eredin ma inny plan. Wyciągnął filakterium i odkorkował je. Nagle wszystko spowiła mgła, a Avallac'h zaczął...
To wtedy Eredin rzucił klątwę, która zamieniła Avallac'ha w Umę?
Mhm.
I przy okazji połowę lasu na Ard Skellig.
Ale też dało nam... Tak czy siak umówiliśmy się, że gdyby coś poszło nie tak, spotkamy się w jego
Ale nie udało wam się spotkać.
Ledwie uciekłam od wiedź. Wiesz, że wziął mnie na polo...
Słyszałem.
W sumie to był przypadek. Tego dnia w ogóle nie chciało mi się jechać na to polowanie, ale głupio mi było od... Nie wzięłam żadnej... Chodziłam tylko po lesie i oddychałam świeżym powietrzem.
Dzik cię zaatakował.
Mhm.
Świetnie ci poszło.
To byli prości żołnierze, ale dobrze się z nimi. Poza tym
To jak to się stało, że trafiłaś do juniora?
nie mogłam was znaleźć, a potrzebowałam kogoś, kto byłby w stanie naprawić filakterium. Zwykli rzemieślnicy. Jaskier wziął sobie za punkt honoru, żeby mi pomóc. Zorganizował spotkanie z jakimś czarodziejem.
Nic mi o tym nie mów.
Pewnie nie chciał cię Stało się oczywiste. Wtedy Jaskier...
Skurwiel.
Mhm.
Przeczucie cię nie zawiodło. Skurwiel to nie był najlepszy materiał na wspólnika.
Ten cholerny...
A wy go odbiliście i uciekliście na Wyspę Świątynną. Świetnie.
Nie było czasu się Nawet się nie zorientowałem.
I wtedy przeniosłaś się na Skellige.
Wybrzeże...
Czyli to w zasadzie był...
Nie, on po prostu poczuł, że użyłam. Zresztą właśnie... I znowu wszystko potoczyło się szybko. Lofoten, atak gonu, ucieczka. Następne, co pamiętam...
Co ci się śniło? Bo ja miałem ostatnio same koszmary.
<laughs> Ale były też miłe rzeczy.
To podoba mi się znacznie bardziej.
Mnie też.
Znasz tę wieżę?
Nie wiem. Była surowa.
Udało ci.
Nie. Zawsze A ostatnio... Gdyby nie tabli...
Ja się bałem, że nie żyjesz. Spotkałem tu kilku krasnoludów, którzy próbowali cię obudzić. Mówili, że jesteś lodowaty.
A jednak przyszedłeś.
Kto by tam słuchał krasnoludów? A propos, pewnie już się niecierpliwią. Na brzegu czeka łódka, a potem musimy dotrzeć do Kaer Morhen. Konno.
Racja. Lepiej po... Chociaż przez portal byłoby szybciej.
To w mgnieniu oka ściągnie Eredina. Wolę nie ryzykować. Poza tym nie cierpię portali.
Co mówiłaś? Nie, nie.
Są już wszyscy, których poprosiłeś o pomoc. A Wallach wypoczywa w wieży, nadal z nim źle. Nie stójmy tu. Chodźcie do środka.